Cześć, z tej strony Tomasz Zalewski, prowadzący blog dla uczących się języka niemieckiego zalewski tomasz kropka p l. Witam Cię w pierwszym filmiku z serii Na czym polega różnica? A będziemy tutaj mówili o różnicy w przypadku słów, które w języku niemieckim jest powiedzmy kilka słów, a na język polski tłumaczymy je dokładnie tak samo. Różnica jest jednak w kontekście, o czym sobie zaraz powiemy. Zapraszam do części praktycznej. Zaczniemy dzisiaj od takiego słowa, czy właściwie będą dwa słowa, poddać się. Teraz jak powiemy po niemiecku poddać się? Możemy powiedzieć zarówno sich ergeben, sich unterziehen oraz aufgeben. I teraz kiedy użyć którego z tych czasowników? Czym one się różnią? Wszystkie oznaczają poddać się. Sich ergeben to pierwszy z nich. I dla przykładu ergebe dich, poddaj się. A więc rzuć broń, podnieś ręce i możesz, masz prawo zachować milczenie. Tak? To jest w tym znaczeniu poddać się. Czyli po prostu e, atakowałeś, atakowałaś kogoś, załóżmy z bronią czy bez, i masz się poddać. Der Verbrecher hat sich ergeben. Czyli przestępca się poddał. Tak? Teraz, kiedy używamy sich unterziehen jako poddać się? Tutaj również dwa przykłady. Mein Opa will sich einem Eingriff nicht unterziehen. A więc mój dziadek nie chce poddać się zabiegowi. Oraz ich muss mich einer Therapie unterziehen. A więc muszę poddać się terapii. Przypuszczam, że teraz już wiesz, w jakim kontekście użyjesz e, sich unterziehen jako poddać się. Czyli poddać się zabiegowi, terapii, e, badaniu, poddać się operacji. Wtedy użyjesz właśnie czasownika sich unterziehen. Oczywiście odpowiednio należy go zmienić. Oraz aufgeben. Co będzie oznaczało aufgeben? A właściwie w jakim kontekście użyjemy aufgeben jako poddać się. Gib nie auf. A więc nigdy się nie poddawaj. Tak? Nie rezygnuj, nie trać sił, w tym sensie nie poddawaj się, tak? Gebe nicht so leicht auf. Czyli nie poddaję się tak, tak lekko, tak łatwo. Tak? Czyli po prostu jestem wytrwały, nie poddaję się.
Działam dalej. Zadanie dla Ciebie. Ułóż po dwa własne zdania z każdym z poniższych czasowników. Sich ergeben, sich unterziehen oraz aufgeben. Jak już wiesz, wszystkie oznaczają poddać się. Teraz musisz po prostu dobrać sobie odpowiedni kontekst i ułożyć właściwe zdania. Wierzę, że to zrobisz teraz, żeby po prostu to, co poznałeś, poznałeś w teorii, od razu przełożyć na praktykę. A na pewno zapamiętasz sobie te zdania i będziesz wiedzieć, w jakim kontekście, kiedy użyć którego słowa. Powodzenia! To tyle na dziś. Wierzę, że po raz kolejny Tobie pomogłem. Jeśli chcesz czegoś więcej, tutaj widzisz adresy, gdzie możesz mnie znaleźć. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!